Witam serdecznie, Aleksander się kłania. Dzisiaj sprawy społeczne. Wszyscy z nas widzieliśmy e, zatrzymanie pana Pawła, zna, znanego pod pseudonimem Nazar. E, kochani, zatrzymanie oburzające. Dzisiaj będziemy rozmawiać z małżonką, z panią Alicją oraz z Pawłem, z panem Konradem Niźnikiem. Drodzy Państwo, co moglibyście powiedzieć o tym zatrzymaniu? Bo dużo, dużo takich rzeczy, dużo się mówi, każdy coś gdyba. Co tam się stało tak naprawdę, z jakiego powodu pan Paweł, pan Paweł został zatrzymany?
Zanim przekażę głos, i to my, my myślę, małżonka pana Pawła najlepiej wie, co się stało, no bo była obecna cały, cały czas. Panie redaktorze, no sprawa jakby oburzająca, tak? Oburzająca z racji tego metody zatrzymania, tak? Przy dzieciach, na spotkaniu przedszkolnym. No to wszystko, drodzy Państwo, nie powinno mieć miejsca. My się możemy domyślać tylko, dlaczego tak zrobiono, aczkolwiek mówię, można było zastosować zupełnie inne metody i uważam o, o, osobiście, że cokolwiek by ktoś nie myślał o Pawle Nazarze, to nie zasłużył na to, żeby być w ten sposób zatrzymany, tak? Ja bym chciał, żeby może pani Alicja, która, która była świadkiem tego zajścia, tak, żeby no jakby pokrótce przed, przedstawiła sprawę.
Tak, dla mnie było to zdecydowanie bardzo oburzające, z takiego względu, że panowie policjanci, którzy dokonywali zatrzymania mojego męża, byli obecni od początku festynu, który odbywał się w przedszkolu z okazji Dnia Matki i Dnia Ojca. Panowie byli po cywilnemu i podeszli do mojego męża w momencie, kiedy zakończyły się wszystkie występy, kiedy wszystkie w sumie twarze rodziców dzieci były skierowane w stronę radiowozu, w stronę dmuchańca i wtedy też dokonali zatrzymania mojego męża.
No to było właśnie najbardziej oburzające, że w ogóle w takim miejscu, bo drodzy Państwo, ja często rozmawiam tutaj z policjantami i wychodzę z założenia, jestem o tym głęboko przekonany, że tak samo jakby jak panowie Wysłaliby list, to pewnie za, jestem przekonany, że pani mąż przecież się nie ukrywał, oni go szukali chyba z miesiąc czasu, co ja z tego, co się orientuję, to jest dosłownie komedia, więc jeśli już go znaleźli, doszedłby list, to by się przecież stawił. Przecież pani mąż nie unikał w ogóle jakiejkolwiek konfrontacji, a tutaj policjanci po cywilnemu. Ludzie się za-, ludzie zadawali pytanie, kto to jest, czy to aby nie jakieś gangusy wytatuowani i tak dalej. Czy policjanci zachowywali się grzecznie? Bo widziałem, że nie chcieli udzielać pani w ogóle żadnej odpowiedzi. Unikali tak jakby.
E, Tak, mi nie chciano udzielić żadnej informacji. Powiedzieli, że mój mąż się ze mną skontaktuje, tylko ba, w jaki sposób miał się ze mną skontaktować, skoro no, jak się okazało, został zatrzymany, tak? E, To jest pierwsza kwestia.
Mhm.
Drugą kwestią e, jest to, że panowie e, dokładnie znali nasz adres, znali moje panieńskie nazwisko, e, więc jakim problemem było przyjechanie tutaj do nas pod adres i zastanie mojego męża na miejscu?
Niesamowite. No dokładnie.
Paweł, <laughs> drodzy, drodzy, drodzy Państwo, przecież pokazał twarz publicznie, tak? Więc to on nie był anonimem, tak? Wszyscy mogli zobaczyć de facto. Yy, Myślę, że policja nie miała najmniejszego problemu, żeby po pseudonimie namierzyć jego dane osobowe, a tym bardziej, jeśli te dane już by miała, to, to tak jak tutaj pani Alicja mówi, żeby, żeby mieć adres zamieszkania, więc, więc mogli po prostu tak zrobić to elegancko, ale widocznie elegancko nie miało być.
No chyba chodziło tutaj o jakąś szopkę. Czy pani w końcu się dowiedziała tam na miejscu, dla, o, ktoś panią informował, dlaczego został zatrzymany, dlaczego w ogóle oni przyszli? Bo na filmach tego absolutnie nie widać.
Nie,
Widać tylko, że przychodzą.
nie, nie, ja nie zostałam, nie zostałam poinformowana, e, z jakich przyczyn zatrzymują mojego męża. E, jedyne co to dowiedziałam się po godzinie czternastej, kiedy sama wykonałam telefon na komisariat, że mój mąż będzie o godzinie piętnastej przewożony do Krakowa i to z polecenia krakowskich policjantów jest tam doprowadzany.
A czy teraz wiadomo, gdzie się znajduje, jakie są zarzuty i no przede wszystkim, czy my jako społeczeństwo możemy mu w ogóle jakoś pomóc?
Szanowny panie redaktorze, wiadomość dobra, tak? Ja myślę, że małżonka się ucieszy. To jest taka, że Paweł jest w drodze do domu, tak? Paweł jest w drodze do domu, więc wkrótce, tak?
Super.
Wkrótce. Nie chcę mówić o której, kiedy, co i jak.
Więc, więc, bo chciałbym też tutaj jakby no prywatność pewną zachować, więc spotka się ze swoimi dziećmi, tak, które byliśmy w, w domu i dzieci bardzo, bardzo tęsknią za, za tatą, więc to jest chyba największy ból taki, tak, że, że, że dzieci są tutaj rozdzielone od ojca. Wiemy, że ma pewne postawione zarzuty, aczkolwiek osobiście nie czujemy się, tak, jakby w kompetencji, żeby je przedstawiać. Więc sądzę, że jeśli sprawa no, no, będzie się dalej rozwijać, to może i obrońca, który broni pana Pawła, sam o tych zarzutach opowie. W każdym bądź razie na ten moment, na ten moment, szanowni państwo, jeśli mogę wtrącić, to zakładamy zbiórkę. Zakładamy zbiórkę w takim celu, że pani Alicja, cała rodzina pa, państwa Nazarewiczów nie jest w stanie udźwignąć po prostu finansowo obrony pana Pawła, stąd ośmielamy się. Pani Alicja się ośmiela, a my jako Konfederacja Korony Polskiej, mówię tutaj o działaczach, ale mówię też o sympatykach, mówię wreszcie o szerokim froncie gaśnicowym. Będziemy tą, tą zrzutkę wspierać, tak żeby, drodzy, drodzy Państwo, tą walkę, tak? Śmiem twierdzić, że to jest no, na, największy bój Pawła teraz w tym, w tym momencie, który wiadomo, on się nie skończy dzisiaj, tak? On, on będzie trwał nie wiemy ile. Sądy mielą wolno, więc, więc ta sprawa też niestety się może ciągnąć. Tym niemniej wiemy, że no, potrzebne są fundusze i, i yy, prosimy, tak? Prosimy tych wszystkich, którzy wspierali i wspierają Pawła na mediach społecznościowych, prosimy, żeby wsparli i teraz. Oczywiście, jeśli ta zrzutka będzie założona, to pan redaktor, obiecujemy, dowie się o niej pierwszy.
No to właśnie chciałem poprosić o tego linka, więc na pewno, kochani, jak to będziecie oglądali, to wracajcie do tego filmu, w opisie pod filmem na pewno znajdzie się, na pewno znajdzie się link. Ja myślę, pani Alicja, że tutaj będzie ogromne wsparcie dla pani męża. Mam nadzieję, że o wiele, wiele większe niż to, jak to wyglądało w komentarzach. Tutaj wiele osób już go nazywa bohaterem i prawidłowo, ja też uważam to za... Cieszę się, że jest ktoś, ta, ktoś taki, kto nie bał się ściągać te flagi, pokazywać swoją twarz, tylko niepotrzebna ta cała chucpa z tego wszystkiego. No i przy dzieciakach absolutna hańba dla policji. Ja jeżeli na ten temat i tak by zamierzam się wypowiedzieć jeszcze, pod, po, podsumować to wszystko z policjantem, właśnie między innymi z Pawłem Kulińskim, prezesem Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń. Potępiamy takie działania. No, Wstyd, wstyd dosłownie i niedowierzanie to, co się stało. Więc na linka czekam, będziemy przekazywać dalej. Czy chcieliby Państwo coś dodać od siebie? No najważniejsza informacja padła. Będzie w domu, czekamy, proszę męża uściskać. No i cóż, idzie chyba wszystko w dobrym kierunku.
Tak, no, drodzy Państwo, nie dopuszczamy sytuacji, żeby Paweł z tego nie wyszedł, że tak powiem, na tarczy, tak? Nie tutaj, żeby, żeby no nie był zapędzony w, w, w kozi róg, więc stąd jakby postaramy się wspomóc tutaj i Pawła, i małżonkę, i tu właśnie spróbujmy wszyscy nagłośnić tą zbiórkę, drodzy, drodzy Państwo, bo na ten moment sądzę, że to jest najważniejsza kwestia, bo kwestia obrońcy, dobrego obrońcy jest, powiedzmy, załatwiona. Jak sami Państwo wiedzą, nic nie ma za darmo, więc, więc i my to rozumiemy. I my to rozum, rozumiemy, dlatego we, we, wesprzyjcie, szanowni Państwo, Pawła. Paweł wykonuje świetną robotę, robi to, co większość się boi nawet pomyśleć, a co dopiero zrobić. Więc, więc yy, mówimy nie flagom obcego państwa. Czy to będzie Ukraina, czy każdy inny kraj. Nie ma uzasadnienia, tak, żeby obce flagi wisiały w polskiej przestrzeni publicznej. Jest odpowiednie prawo, są odpowiednie ustawy, protokoły, kiedy takie flagi mogą wisieć. Flagi ukraińskie na urzędach, sądach, szkołach, muzeach, że tak powiem, wiszą tam po prostu, nieuprawnione jest to. Więc, więc Paweł się temu sprzeciwia, my też jako Konfederacja Korony Polskiej temu się, się sprzeciwiamy, dla, dlatego solidaryzujemy się z, się z Pawłem i z rodziną Pawła.
<laughs> Fajny obrazek na koniec. Drodzy Państwo, ja dziękuję ślicznie za dobre informacje. Ja Państwa popieram, popieram pana Pawła. Mam nadzieję, że tutaj będzie pełna mobilizacja, bo ten przypadek akurat jest uznany w całej Polsce. Niech to się niesie. Także kochani, rozsyłać ten materiał. Czekamy na linki. Jak się już link pojawi, to bardzo bym prosił e, wesprzeć właśnie ten cel obrony pana Pawła, bo ja uważam, że on nie walczy tylko dla siebie, o swoje dobre imię, o imię swojej rodziny, ale dla nas wszystkich Polaków. Tutaj jest po prostu Polska. Świętować sobie, czy tam wspierać urzędnicy różnego szczebla, owszem, mogą, ale w swoich ogródkach, w swoich domach, a nie na urzędach, które reprezentują. No niestety, tak to, tak to wygląda. Także dziękuję ślicznie Państwu za rozmowę.
Jeszcze na, jeszcze na sam, jeszcze na sam koniec, panie, redak- panie redaktorze, pan mnie tutaj zainspirował w pewnym sensie, że może ta sprawa Pawła, tak, będzie jakby przełomowa odnośnie flag obcych państw w polskiej przestrzeni publicznej, że może od dzisiaj, tak, czy od jutra no przyjdzie jakaś refleksja, że, że może jednak warto te flagi ściągnąć, po co prowokować, po co kusić.
Może Państwo chcą coś dodać jeszcze.
Szanowni Państwo, Polacy, no bądźmy mądrzy, zdejmijmy te flagi. Już raz apelowałem, tak, do burmistrzów, wójtów, prezydentów. Apeluję po raz wtóry. Szanowni Państwo, wierzę w waszą mądrość, ściągnijcie flagi z urzędów państwowych, samorządowych. O to was proszę i bardzo dziękuję.
I mam nadzieję, że to do nich dotrze, kochani, wszystko w waszych rękach, rozsyłać ten materiał, niech to leci i wie pan co, panie Konradzie, ja myślę, że to będzie właśnie takiego typu sprawa, to będzie taki punkt zapalny, pójdzie jak iskierka, ja w to głęboko wierzę. Dziękuję państwu ślicznie za rozmowę. No i cóż, ja puszczam materiał jak najszybciej, pozdrawiam i cóż, no i kochani, rozsyłać, rozsyłać.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.
Zostałem.